Cześć Elżbieta, co tam, co tam u ciebie?
Witam. Właśnie trzymam telefon i wykonuję bardzo odpowiedzialne zadanie kręcenia, nawijania trójkąta.
<laughs> A to ja postaram się nawinąć.
Nawijaj, nawijaj.
Ale też bym chciał nawijać słowami, bo tam,
Mhm.
żeby była jasność, to najpierw trzeba ustalić, czy to lekkie łono, czy ciężka pizda.
A co czujesz w nastroju dzisiaj?
O ja, ja lekkie łono.
Bardziej lżej czy bardziej ciężej? No to leciuteńko.
A u ciebie, obu- bo <clears throat> obudziłem się z rana e, i się dowiedziałem, trochę już wiedziałem wcześniej, a tak e, zupełnie, że jest dzisiaj e, święto wszystkich naraz.
Wszystkich naraz. <laughs>
<laughs> Chyba tak, tak się nazywa, nie?
E, wszystkich świętych się mówi.
No co wszyscy...
Wszyscy naraz.
<laughs> No a kogo może być święto? Może być święto grzeszników i e, zwyrodnialców? Święta są świętych, jak sama nazwa wskazuje.
Ciekawe, jakby się ludzie zachowywali, gdyby byłoby święto zwyrodnialców. Wszyscy staraliby się pewnie nie świętować. Dzisiaj jest, tak, święto śmierci.
To zaraz, zaraz, śmierci czy wszystkich świętych?
Zmartwychwstania. No, w sumie mam wrażenie, że obydwu. <laughs> Jakby z jednej strony zależy, kto kim jest, co wyznaje, ale generalnie ludzie mówią, że to jest święto wszystkich świętych, ale świętują stricte, jakby to było święto po prostu ludzi martwych.
Nie?
Groby trzeba odwiedzić, upamiętnić.
A no, no to chyba też dlatego, że święty w tej e, mitologii chrześcijańskiej to jest taki, co poszedł do nieba, nie?
W mitologii chrześcijańskiej święty to jest ktoś, kto został ogłoszony przez Kościół jako osoba, która z pewnością jest w niebie i do której można się modlić i za którym pośrednictwem można się modlić.
A to nie jest tak, że to jest taki święty z poczetu świętych, a że każdy, kto poszedł do nieba, ten święty i ludzie chcą myśleć, że ich babcia, wujek i stryjek, a niektórzy nawet, że pies poszli do nieba i dlatego to jest święto wszystkich świętych?
Trochę tak jest, że ludzie chcą tak myśleć i jakby bardziej tu wtedy chyba wchodzi to święto zmarłych. Natomiast stricte święci to święci, nie? Jakby to by po, u, Kościół, po, Kościół powiedział, on jest święty i on, ja mówię, że on na pewno jest w niebie i będziemy teraz się mogli do niego modlić.
No ale święci to święci.
I e, jakby wiem też, że tak, on jest razem z Bogiem.
Bo ma blisko do Pana Boga.
I wiem, że ludzie kiedyś właśnie w ramach akcji antyhalloweenowej na Facebooku na przykład postowali y, jakiegoś wybranego świętego z opisem, że są wierzący w Boga i że to takiego świętego będą świętować, a nie Halloween.
O nie. Okej.
<laughs> Więc tak.
No mi to nie przeszkadza.
Ja nie mam nic przeciwko, jak mogę być tutaj i robić z tobą trójkąty, to spoczko.
O, co się stało?
Zepsułeś? Nie.
Nie, ale coś jest mocno napięte, a to wypadło. Za duże napięcie na ta, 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 ta pineska nie wytrzymała napięcia.
Dzieją się sznury.
Czyli jednak jesteśmy chyba zbyt ciężcy dla niej. Miało być lekkie łono, a tu pineski poszły.
Nie? Ale nie, no bo... No, to, ale nie, mi bardzo dobre samopoczucie towarzyszy, ale jest tak, że obudziłem się i się dowiedziałem, że te wszystkie święta, to pomyślałem, przed chwilą nie było już tego?
Mhm.
Przed chwilą na groby chodzili ludzie, którzy lubią.
Rok temu.
No właśnie, i sobie pomyślałem, że święta powinny być rzadziej niż raz w roku. Teraz tak świat przyspieszył, że żeby wyjątkowość zachowały, to co drugi rok najczęściej e, powinno być święto.
Mhm.
E, I na zmianę właśnie teraz trzeba wymyślić nazwę dla tych e, <clears throat> uroczystości e, na cześć e, grzeszników i zwyrodnialców. Ale niekoniecznie, ale przy, przydałoby się, bo skoro co drugi rok, no to e, dziś w tym roku zamiast wszystkich świętych, to wszystkich e, piekielnych, żeby była e, uroczystość. Uroczystość to chyba słowo, na które się można zgodzić w tym kontekście.
Mhm. Znaczy zastanawiam się, jakby, bo ludzie są strasznie przyzwyczajeni, przyzwyczajeni do cykliczności, że wszystko się dzieje co rok.
Albo festiwal.
Festiwal y, zwyrodnialców?
Festiwal wszystkich zwyrodnialców.
Festiwal piekielnych. Myślę, że do kolekcji festiwalu monogami to też może być kolejny festiwal.
E, tak.
Ale ludzie są strasznie przyzwyczajeni do świętowania rzeczy co rok. Jakby próbuję sobie przypomnieć coś, co się świętuje co dwa lata albo co cztery lata rok przestępny, no ale tego nawet się nie świętuje.
No właśnie nie ma, bo za często. O, no właśnie. Yy, sport olimpiadą co dwa lata.
Ale ja się zastanawiam, czy też nie jest tak, że rzeczywistość tak bardzo przyspiesza, że i tak się dużo więcej dzieje, w... znaczy nie wiem, czy się dużo więcej dzieje w ciągu roku, ale można odnieść też takie samopoczucie, że rok jest naprawdę długim czasem, bo intensywność doświadczeń i zmian w świecie jest bardzo duża.
Mm.
Więc nie wiem, czy...
To jest argument na to, żeby częściej, czy żeby rzadziej świętować święta?
Właśnie nie, nie wydaje mi się, żeby rzadziej było potrzebne, skoro...
Częściej? Dwa razy w roku wszyscy święci?
Nie, nie, nie. To... Też trudno sobie wyobrazić dwa razy. Bo w ogóle zmienić cykliczność, żeby nie było co rok, wydaje mi się strasznie abstrakcyjne.
Hmm.
Na pewno, na pewno nie, nie żeby było częściej, bo to byłoby już mega, mega awkward i w ogóle strasznie dziwne.
Ile można?
Ile można? To by zryło twarz mocno.
<laughs> Ale, ale udawaj, że ci się podoba ten pomysł, żeby, żeby święta rzadziej i trzeba teraz wymyślić na zastępstwo różne święta.
W sensie u nas. Dobrze. A, że takie tego roku to święto, a za rok tego samego dnia inne.
Tak.
To może właśnie poprzez y, przeciwieństwa, czyli rzeczywiście wszystkich świętych, wszystkich piekielnych.
Mhm, mhm. Matki Boskiej zawsze dziewicy, to czego będzie na, <laughs> na w zamian?
O nie. <laughs> O!
No bo to różne można y, przeciwstawienia, nie?
Święto rozwiozłych, nie? Albo coś takiego.
To znaczy, na to pojedynczego bohatera trzeba znaleźć. Jakąś nimfomankę super słynną.
Tak.
Katarzyny Wielkiej, co nawet z koniem chciała.
To legenda, ale legendy są dozwolone w świętach.
No w końcu mit chrześcijaństwa. Ale y, tak, y, no.
Kto jeszcze tam...
Kto był jeszcze taki jak Katarzyna? E,
Albo jeszcze jakie inne przeciwstawienie może być tego.
y, w sensie do przeciwie-, przeciwieństwo do Matki Zawsze Dziewicy. A w ogóle jest takie święto?
Tak, matka... No nie wiem, ale są jakieś tam król...
<laughs> Jest Matki Boskiej Zielnej na przykład.
Matka... Matka Boska Zielna, właśnie. I to co to jest, że jak gdyby reprezentantka takiej mm, naturalnej medycyny i to będzie jakiś lekarz?
To jaka by... To jest to, że idziemy i...
<laughs> Doktor House. <laughs> Dzień oglądania doktora House.
No to no.
<laughs>
<laughs> Tak. Wiesz co, mi się wydaje, że to jest to właśnie...
Czy trucicielka jakaś właśnie.
Generalnie Matki Boskiej Zielnej jest rytuał święcenia ziół i zbierania albo kupowania jakiejś tam wiązanki ziół, którą potem sobie poświęcisz wodą.
Aha.
Więc jakby ciekawe, jaki byłby rytuał przeciwstawny do tego. <laughs> Palenie ziół? Nie wiem, czy...
No. Palenie leków, doktor, doktor House.
Albo właśnie, nie, bo właśnie tak doktor House, no to byłoby takie, że dzisiaj nie zioła, dzisiaj czcimy leki, nie?
No to nie, to coś innego.
Jakby normalnie tabletki, syropy.
Mhm. Wszyscy muszą kuleć.
Wszyscy muszą mieć laskę i kuleć.
Nie podoba mi się, które to przyprowadziłem. Tą jedną kreskę. O nie, w twarzy mam ten aparat.
Nie.
Powtórka taka. Jakie jeszcze święto lubisz najbardziej? Bo czego jest Sylwester? Sylwester moim zdaniem we współczesności to jest takim świętem koordynowania zegarków, że trzeba wystrzelić petardę, wszyscy w tym samym, im bardziej w tym samym momencie, tym lepsza cywilizacja. E, bo to jest święto dokładnego zegarka.
Tak. Y, albo może bardziej...
Znaczy rytuał najbardziej jest taki.
Mi się wydaje, że to jest taki ten rytuał, kiedy ludzie za wszelką cenę potrzebują mieć zaznaczone jak najbardziej, że nadchodzi coś nowego i potrzebują zmiany. Co z tego, że cały czas się wszystko im zmienia, to oni potrzebują mieć ten jeden dzień, w którym uczczą to jeszcze bardziej, że naprawdę się wszystko zmienia, bo się zmienia cyferka w dacie.
O. Ale się zmieniło.
<laughs> Więc yy, nie wiem, ja strasznie nie, nie czuję Sylwestra yy, i zawsze mnie tak bardzo dziwi, jaki jest ten taka silna, niesamowita potrzeba, że musisz to świętować hucznie. Yy, I no jest to poniekąd też święto, czekaj, jak ty to nazwałeś?
Synchronizacji zegarka?
Yy, synchronizacji zegarków. No ale z drugiej strony mamy rok, ale
A to znaczy, że w środku, w środku roku musi być święto to alternatywne?
że desynchronizujemy zegarki wszystkie.
Nie wiem właśnie.
Jak komuś się będzie z kimś innym zgadzała godzina, to przegrał. <laughs> Ale jeszcze jest zmiana czasu na przykład, nie?
No już chyba ma nie być niedługo, mam nadzieję.
I to też... Tak, ale wiesz, jakby jest zmiana czasu i ja się o tym dowiedziałam dlatego, że ktoś mi powiedział następnego dnia w pracy, że się nocą zmieniło jakby, nie?
Życzę, życzę sobie. Aha.
Bo i tak wszystkie zegarki się zmieniają same.
Mam telefon, no tak.
I tak samo Nowy Rok, nie? Jakby mógłbyś totalnie się tym nie przejmować.
<laughs> Nie przejmuj się, swój zegarek ogarnie.
Mhm.
Super.
Ale ja myślę, że nawet jeżeli nie muszę iść na groby i być gdzieś, celebrować, tylko robić dzień po swojemu, na przykład tak jak jest Wszystkich Świętych, to to też jest całkiem ładne, bo jest jesień i jest dużo kolorów i jest naprawdę tak spokojnie wszędzie. Dużo ludzi powyjeżdżało, a dużo ludzi tam nie za bardzo szaleje, no bo jest święto, to warto być spokojnym, refleksyjnym, więc jest w tym coś takiego bardzo ładnie spokojnego.
Hmm.
Jeżeli nie musisz w tym uczestniczyć, tylko możesz sobie odpoczywać i robić swoje, swoje sprawy. Można na spacer gdzieś pójść i jest zimno, więc ludzi jest też mniej, więc jest, jest ładnie.
Jest zimno. No ale to też to, jak gdyby takie święto wymyślić, żeby yy, nawet jak nie świętujesz, żeby było dobrze, to święto pod kocem e, herbaty picia. W tym samym czasie co roku. Nie, że przeciwnie, tylko tak inaczej, żeby podobną funkcję spełniało. Dobrze dla ciebie, że wszystkie sklepy zamknięte, tylko każdy herbatę musiał wysuszyć w Matki Boskiej Zielnej. Jeszcze musi sobie, <laughs> musi się znaleźć te, co mu się zostało. A ty sobie możesz dalej na spacery chodzić, bo spokój jest, bo wszyscy pod kołdrą.
Mam wrażenie, że ludzie tak świętują większość niedziel jesiennych, że strasznie się zrobiło takie to popularne mówić, że tak, jest jesień, trzeba herbatę i pod koc, kakao, książka.
Tak?
Tak, to się nawet mem zrobił, chyba nazywa się Jesieniara czy ktoś taki, że jesieniara, że ktoś, kto po prostu się tak ogłasza wszędzie, że jara się jesienią i introwertyzowaniem się pod kocem w jesienne dni.
O. Jesieniara? Jara się jesienią?
Jakby wszyscy to lubimy, ale jakby to stało się bardzo dużo, zaczęto o tym mówić na głos na przykład, jako taki trend, że co tam, można kiedyś, można mówić, że idziesz na imprezę i wow, jak się super bawisz, teraz jest wow, jak się super bawię, siedzę w domu sam pod kocem.
Aha.
Wow.
Wow, pod kocem, pu, pu, pu.
Tak.
A to dobrze, to taki dzień e, doceniania introwertyków, bo raczej rzeczywiście ekstrawertycy e, bardziej są modni.
Tak. Właśnie ja mam wrażenie, że się to coraz bardziej też robi moda na to takie też introwertyzowanie, nie? Bo jakby yy, dużo memów.
Hmm. Potrzebuję rady, czy zostawić taki prosty, nawet jeżeli tu jest e, odstaje, czy tak zakręcić, żeby szło tędy?
Ja bym... Z... Ojej. Yy, a zakręcić to w sensie przez tą...
No na przykład, że dotąd zrobić.
Mhm.
E, no i tak, na przykład przez tą. Łup, łup, łup.
Mhm. Tak, mi się wydaje, że to byłoby ciekawe, gdybyś przepiął przez...
No tak. No, chyba się zgadzam z, z tobą. A tu... No takie jedno może sobie pozwolę, a może też przeplotę. Ten trójkąt się niedopasowany jest jakiś.
Ale też ciekawe, bo jakby głównie rozmawiamy teraz o świętach stricte katolickich, chrześcijańskich, natomiast jeszcze są...
Wojska Polskiego.
No właśnie, jeszcze są Wojska Polskiego jest chyba wtedy, kiedy Matki Zielnej. Ale właśnie chodzi o te święta, które są bardziej, mówi się, świeckie, nie?
No nie schodzi.
Że państwowe i tutaj na przykład y, znacznie mniej się je w ogóle świętuje.
No. Na przykład?
W sensie to są zazwyczaj dni po prostu wolne od pracy i ewentualnie niektórzy oglądają telewizję z jakimiś pochodami czy czymś takim. Y, y, pochodami albo uroczystościami państwowymi, które są pokazywane w telewizji.
Z czym? A.
A jakby ce- celebrowanie tych świąt polega głównie na tym, że masz dzień wolny i robisz co chcesz. I tutaj jakby zupełnie inaczej, nie ma za bardzo rytuałów wśród ludzi. Rzeczywiście tutaj ten religia robi bardziej to rytuał i świętowanie stricte.
Ale są jakieś takie, że trzeba iść w Warszawie i e, na manifestację.
No, że trzeba.
No nie trzeba, ale jest, jest rytuał.
Ale jest. Tak, i są, y, mi się podob-, jakby jednym z świąt, które mi się podobało, w jaki sposób jest obchodzony, to rzeczywiście jak jest y, Święto Niepodległości jedenastego listopada i jakby wszędzie masz, y, w każdym mieście, że jakieś właśnie są pochody, świętowania albo na przykład manifestacje też, kontrmanifestacje, jakieś przypały, awantury i ludzie się biją i etanol się pojawia i jest tak troszkę przerażająco i intensywnie. A w Poznaniu masz Święto Marcina i rogali. I ludzie jedzą rogale i jest wielka parada kolorowa przez ulicę Święty Marcin i są przebierańcy i jest jakiś taki karnawałowy nastrój. Co jest dość wyjątkowe i myślę, że to jest całkiem ładne też, po prostu świętować się ciesząc. <laughs>
E, zawinąłem, ale widzę, że w moim życiu będzie taki moment, w którym będę chciał to poprawić trochę. Nie wiem jak z daleka tutaj na filmie.
Mi się wydaje, że bardzo fajnie się zielone prezentują, a z czerwonymi jakby widać, że rzeczywiście takie te brzegi są lekko wypukłe. Ale ogólnie wygląda to...
Ale to dlatego, że kolor pineski, czy dlatego, że po prostu czerwone jest krzywo ułożone?
Zastanawiam się, czy...
Bo też mi się tam błąd zaczął na, nakładać, a powinienem to zrobić jeszcze raz.
Właśnie wydaje mi się, że tamten błąd się po prostu przy czerwonych pojawił. Przy zielonych nie ma aż takich wypukłości, przynajmniej linia pod spodem jest bardzo ładnie prosta.
Mm, rzeczywiście. E, no to e, takie lekkie łono.
Takie lekkie łono, to teraz przerywamy.